Mówię, nie wierzę. Mówię, jakie to jest proste. I oni są miliarderami dlatego, że duchowość wprowadzili w biznes.
Ale te wasze porażki też są piękne. Te trudne momenty też są piękne, bo to też jest doświadczenie.
O to chodzi, tak, to zauważyć. Piękno w tych rzeczach. To, co mnie zachwyciło jeszcze właśnie na tym szkoleniu prowadzonym, powiem jeszcze raz to słowo, przez miliarderów, bo
Będzie partner, będą pieniądze, będzie X Y Z, to ja dopiero wtedy. Nie, bo to nigdy nie nastąpi, zawsze będzie jeszcze, jed-, to zawsze będzie jeden krok przed tobą i ty zawsze będziesz to gonić.
przez ostatnie dni byłam na szkoleniu, jak się zarządza i jak tworzy się biznesy. Nie dlatego, że chcę tworzyć kolejne biznesy, tylko ponieważ mamy swoje firmy, no to codziennie potrzebujemy się uczyć, jak zarządzać tym lepiej. Tak jak codziennie medytujemy, codziennie robimy coś dla siebie, tak samo potrzebujemy robić dla wszystkich i wszystkiego wokół nas, tak? Coraz więcej, coraz lepiej. I to szkolenie, na którym jestem, prowadzą miliarderzy. Nie dlatego, że mam aspirację być miliarderem, tylko dlatego, że chcę się uczyć od najlepszych. Bo po co ja mam się uczyć przez dziesięć lat od, od kogoś, kto, kto ja, jakoś, jakoś sobie radzi w życiu, tak? Jak ja mogę pójść do kogoś, kto po prostu zdobył świętego grala danego obszaru. I ja to zrobię w weekend, a nie przez dziesięć lat. Nie? Mam nadzieję, że czujecie, o co chodzi. Więc jak wybieracie sobie mentorów, szukajcie ludzi, którzy mają ogarnięte w tym obszarze, tak? E, czyli ich finanse są ok, relacje są ok, zdrowie jest ok. Takich ludzi wybierajcie, a nie takich, którzy uczą relacji, a nigdy nie mieli dziewczyny albo chłopaka, albo uczą zdrowia, a sami, wiecie, no biorą tabletki, nie? Więc jest, byłam na takim szkoleniu i co mnie ogromnie zaskoczyło, bo ja nie wiedziałam, czego się spodziewać, wiedziałam, że chodzi o umiejętność zarządzania i budowania biznesów, więc podejrzewałam, że będą jakieś narzędzia, ale nie miałam żadnych oczekiwań, co to będzie, bo ja nie mam nigdy oczekiwań, po prostu jak czuję, to idę. I to, co ciekawego wyniosłam, bo właśnie od tych paru dni wszyscy mnie pytają, rodzina, z którą się widuję, pytają, co się tam nauczyłaś, co się tam nauczyłaś. Ja mówię, wiecie co, bardzo proste rzeczy, tak proste, że aż, aż, nie sam, aż coś nieprawdopodobnego, coś nieprawdopodobnego. Co się ja nauczyłam o tym, jak się tworzy biznes. I oni mi ciągle, słuchajcie, tłuką, że musisz mieć przekonania, musisz mieć przekonania, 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 przekonania.
Co do pieniędzy, co do firmy, co do zespołu swojego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie? osiemdziesiąt procent przekonania, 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 przekonania i w ostatni dzień trochę strategii było. Nie? Ale co ciekawego się pojawiło, bo to rzeczywiście takie naprawdę osoby, które nie są znane, one nie występują w gazetach, bo w gazetach to występują y, duzi przedsiębiorcy, ale nie najwięksi. Nie? A to są najwięksi przedsiębiorcy na świecie. I jedna osoba opowiadała o, o tym, jak ona analizuje przedsiębiorstwa, czy je kupić, czy je prowadzić, czy je sprzedać. I powiedziała o trzech rzeczach. I mi rozwaliło system, bo ja mówię, że ja to znam dokładnie. I ja wiem, że, że to jest to, co, co my stosujemy przecież w rozwoju duchowym, czyli dokładnie w każdym obszarze życia można to zastosować i to działa. Po pierwsze, czy rozumiesz swój biznes? Czy wiesz, co wchodzi i co wychodzi? Czy umiesz optymalizować energię, optymalizować podatki, zarządzać pieniędzmi? Czy rozumiesz ym, y, przepływy pieniężne? Czy rozumiesz, co się dzieje na każdym etapie rozwoju firmy? I tak bardzo ogólnie mówi, bo nie chodzi o szczegóły. Szczegółów to można się nauczyć z internetu, tylko chodzi o zrozumienie, stworzenie przekonań i potem wyegzekwowanie tego na dalszym etapie. Ale to jest dalszy etap, nie? I ona mówi tak, czy rozumiesz, ta osoba, czy rozumiesz swój biznes? Czyli jakie są aktywa i pasywa, jakie są przepływy, jak zarządzasz energią, co zostaje z tobą, co musisz uwalniać i tak dalej, i tak dalej. I tak mówi w takim bardzo duchowy sposób. Druga rzecz, kim zarządzasz? Kogo wystawiasz do gry? W sensie ty i twoi pracownicy. E, czy masz w sobie odpowiednie zaangażowanie i motywację, nie, nie motywację, inne słowo, dedykację, czy masz w sobie pasję, czy masz w sobie pożądanie, czy chęć, czy miłość do tego, co robisz, żeby przez następne dziesięć dwadzieścia lat, kiedy będzie trudno, bo będzie trudno, bo to jest biznes, to jest po prostu jak wojna, nie? Będzie trudno, że ty to dalej robisz z radością. Że wiesz, yy, przychodzi inflacja albo zwalnia ci się połowa pracowników, a ty z uśmiechem na twarzy przychodzisz do pracy i z miłością robisz dalej to, co robisz. Czy ty masz taką determinację? I to jest druga najważniejsza rzecz w prowadzeniu biznesu. Czy ty masz determinację i pasję do tego, że choćby była, był najgorszy scenariusz na świecie, to ty przychodzisz z radością do pracy i mówisz, kocham to, co robię. I trzecia rzecz, czy twój cel jest większy od ciebie? Bo jeżeli robisz to tylko dla zarabiania pieniędzy, to ten biznes się nie utrzyma.
Czy to, co robisz, służy ponad tobą, służy innym ludziom? I padło takie zdanie, co mnie zachwyciło w ogóle. Czy tworzysz świat, w którym chciałbyś, żeby twoje dzieci się wychowywały? Bo jeżeli twój biznes tego nie robi, to znaczy, że jesteś w złym miejscu. Znaczy, nie powinieneś prowadzić biznesu w ogóle. Bo się umęczysz, bo nie zarobisz, bo biznes upadnie za jakiś czas. Powiedziała ta osoba te trzy rzeczy, czyli czy rozumiesz swój biznes, czyli czy rozumiesz siebie, jakie masz przekonania, jakie są twoje przepływy energetyczne, co cię blokuje, co trzeba uwolnić, z czym pracować, jak wejść do siebie, jak być bliżej siebie, tak? Czy kogo wystawiasz do gry codziennie? Czy pomimo tego, że naokoło są burze, problemy, wybory, inflacje, deflacje, cokolwiek, ty wstajesz rano i po prostu z uśmiechem na twarzy mówisz, kurwa, kocham swoje życie. Tak? I trzecia rzecz, czy to, co robisz, tworzy wspaniały świat, taki, że ty chcesz w nim żyć. Jeżeli masz te trzy rzeczy, to każdy biznes wypali. Ja tak słucham tego, mówię, nie wierzę. Mówię, jakie to jest proste. I oni są miliarderami dlatego, że duchowość wprowadzili w biznes.
Twoje życie nie zmieni się od samego myślenia. Zmieni je tylko to, co robisz.
Większość ludzi odkłada swoje życie na później. Czekają na lepszy moment, idealne okoliczności. Ale wiesz co? Lepszy moment nie istnieje. Twój czas jest teraz.
Na najbliższym szkoleniu nauczysz się, jak przejąć kontrolę nad swoją energią, emocjami i decyzjami. Zobaczysz, jak wprowadzić zmiany, które na zawsze odmienią Twoje życie. To intensywne doświadczenie, które da Ci praktyczne narzędzia do działania.
Nie jesteś sam. Dołącz do społeczności ludzi, którzy zmieniają swoje życie. Kliknij teraz i zarezerwuj swoje miejsce.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Nie? To jest, i to jest tak proste, bo wiecie, bo narzędzia się znajdują po drodze. Można się ich nauczyć. Testujesz, czy działa, czy nie działa. Jedni sami testują, a inni korzystają z wiedzy innych ludzi, czyli biorą narzędzia od nich i to jest szybsza i lepsza metoda. Ja tak robię. Tak? Ale osiemdziesiąt procent duchowość. I teraz może tak, nie patrzcie na duchowość tak, że o Jezu, ile to jest do roboty wy-, do wykonania. Duchowość to jest poznanie siebie. Jak ja gotuję zupę, nagle poczuję więcej zapachu. Mówię, o Jezu, mam więcej zapachów w nosie. To jest duchowość. Rozmawiam z kimś i nagle po prostu widzę, jaka ta osoba jest fajna. To jest duchowość. Wszystko, co robisz, jest duchowością tak zwaną, nie?
Tylko prawdziwa duchowość to jest po prostu Twoja obecność. To jest Twoja ta obecność w tym wyświechtanym momencie teraz, że jesteś zanurzona w pełni w tej, zanurz, zanurzony w pełni w tym, w tej obecnej chwili I widzisz, do, doświadczasz i zauważasz piękno tej chwili, już w tym momencie.
Tak. No.
Nie czekasz na idealne warunki, na idealny moment, aż stanie się X, żebyś ty się poczuła wreszcie dobrze, czyli będzie partner, będą pieniądze, będzie X, Y, Z, to ja dopiero wtedy. Nie, bo to nigdy nie nastąpi, zawsze będzie jeszcze, jed-, to zawsze będzie jeden krok przed tobą i ty zawsze będziesz to gonić. A w momencie, kiedy ty odwrócisz tą stronę i zaczniesz zauważać, że to piękno już jest teraz i dostrzegać we wszystkim piękno, a im bardziej będziesz dostrzega, czy dostrzegał piękno w tym, co wydaje się niepiękne, tym łatwiej będzie ci później, tym łatwiej będzie ci na co dzień, tym łatwiej będzie ci w każdej chwili. Bo to jest ostatecznie najważniejsze, to co tutaj, można powiedzieć, robimy.
Mm.
Być obecnym, dostrzegać piękno tego całego świata już teraz, we wszystkich jego przejawach, we wszystkich jego niedoskonałościach. Bo pięk-, nie jest piękne tylko to, co jest piękne, to, co wy nazywacie pięknem, ale te wasze porażki też są piękne.
Mm. O to chodzi, tak, to zauważyć, piękno w tych rzeczach.
Te trudne momenty też są piękne, bo to też jest doświadczenie.
Mm.
To, a tylko wy nadajecie temu osąd, że jest to niepiękne, bo piękne, bo ktoś mi tutaj powie, to zobacz Paweł, ale to jest beznadziejne. Ja mówię, co ty gadasz, to jest piękne. Przez weekend słyszałem taką też fajną historię, ktoś opowiadał, płynął łódką i były duże fale, mówi, umieram, to już jest koniec, sparaliżowana ze strachem, bo, bo bała się tej wody, bała się tej przestrzeni. A druga osoba by siedziała i mówiła, Jezu, ale zajebiście było na tej łódce, ale, ale waliło tymi falami, super, czułem, że żyję. No i co tu jest, kto powiesz, to jest, jeden mówi tragedia, a drugi mówi piękne. Obie sytuacje są piękne, bo każda sytuacja jest neutralna, tylko wy nadajecie jej znaczenie, takie albo takie. A gdy przestaniecie nadawać znaczenie, tylko będziecie doświadczali, będziecie obecni w każdej tej chwili, będziecie dostrzegali piękno tych pięknych, jak i niepięknych rzeczy, wtedy wasze życie się zmieni. A jak dołożycie do tego jeszcze szczyptę narzędzi, szczyptę jakiejś strategii, yy, <laughs> raptem, raptem, raptem dwadzieścia procent, można powiedzieć dużo, niedużo, to to może wejść na stałe.
dwadzieścia procent, taka, taka szczypta. <laughs> E,
To nie będą momenty takie chwilowe, bo każdy z was ma takie chwilowe, takie zatrzymania się i mówicie, ale to było piękne, albo wspominacie, ale to, ale to było piękne, jakie to kiedyś, kiedyś to było. To, co wyniosłem z dnia dzisiejszego, to, że piękno, albo że piękne to nie, że będzie, jak na przykład zarobisz milion złotych, to będzie pięknie, albo że nie, że fajnie, to mamy taką tendencję, kiedyś to było.
mm.
Nie, teraz jest najlepszy moment na to, żeby to piękno zobaczyć. I teraz jest najlepszy moment, żeby zacząć. Teraz jest najlepszy moment, żeby działać.
Mm.
Nie będzie nigdy lepszego momentu niż teraz. I nieważne, czy ty już masz wszystko, co potrzebujesz, czy nie. Zacznij tu, gdzie jesteś, z tym, co masz, a wszystko inne się dostosuje.
Ale nie, nie przekonasz się o tym, jeżeli nie zaczniesz. A większość z was tutaj nie zacznie, bo tacy jesteście. Ale to też jest piękne. I tutaj to też jest okej, bo widocznie nie, nie teraz.
Hmm.
Może w czwartek przyjdziecie do nas, może tam zaskoczy, a może za miesiąc, a może na warsztatach, może musicie zapłacić, bo za darmo to nie działa. Musicie dać pieniądze, uruchomić inny kanał jeszcze energii.
Znaczy akurat na warsztatach, wiecie, no bo tutaj na takich spotkaniach to się dzielimy informacjami czy wiedzą. Na warsztatach wchodzimy w praktykę, więc to jest inna wartość, tak?
To tam właśnie mówimy o procesach, o strategiach i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tak.
Łączymy te wszystkie, wszystkie elementy do kupy. Ale możecie się śmiać, ale czasami tak jest. Jest mnóstwo darmowej wiedzy i to jest taka wiedza.
Mm. Tak.
I, i ludzie mówią, a co tam, nieważne. Ale jak przyjdzie, jak, jak ktoś zapłaci, no to w, dopiero to jest sygnał dla jego podświadomości, że okej, to jest coś ważnego, zapłaciłem, zamiast wydać pieniądze na to, żeby przetrwać, to ja wolę zapłacić, czyli dobra, kierujemy tu swoją uwagę i czasami wtedy zmiana zajdzie. To jest też sposób, powiedzmy, na przekonanie tej naszej podświadomości do, do pracy.
Znaczy, ale powiem tak, to działa u wszystkich, nie, że u jednych działa, u innych nie działa, to działa u wszystkich, tak długo jak jesteśmy w trzy D, że jeżeli, mm, zobaczcie, bo wybraliśmy sobie do życia gospodarkę pieniężną, gospodarkę związaną z pracą. Nie mówię o osobach, które siedzą w domu i nie mają zamiaru podjąć pracy żadnej, bo te osoby się nie rozwijają. Ale to, co jeszcze mnie zachwyciło na tym, o, już budzik, żeby kończyć. Jedna, jedna jeszcze tylko myśl. To, co mnie zachwyciło jeszcze właśnie na tym szkoleniu prowadzonym, powiem jeszcze raz to słowo, przez miliarderów, po to, żeby pokazać jakąś, jakąś mierzalną skalę osiągnięcia rezultatów jakichś, okej? Tylko to nie są byle jacy miliarderzy, tylko ogromnie świadomi ludzie. To, co, to, co usłyszałam od nich, że codziennie się uczą, jeżdżą regularnie na warsztaty duchowe. Regularnie nie raz w roku, tylko raz w miesiącu na przykład, albo częściej. Codziennie spędzają czas, połowę swojego dnia na to, żeby się uczyć nowych rzeczy. Nie? I być ze sobą. Każdy z nich, absolutnie każdy mówi o tym, jak dużo czasu w ciągu dnia spędza, i to jest więcej niż godzina, na to, żeby medytować, na to, żeby stosować narzędzia rozwoju duchowego, na to, żeby, żeby być ze sobą.
Nie? Bo my często oglądamy te filmy hollywoodzkie, na przykład, że wiecie, biznesmen wstaje, trening, yy, shake zielony i do pracy. No nie, oni zaczynają inaczej dzień.
Ja mam takie hasło na, na sam koniec, takie, może jakbyśmy startowali z jakąś kampanią wyborczą czy coś, to byśmy, możemy, mam hasło zapożyczone od Donalda Trumpa, Make your, your life great again.
Tak?
On miał takie Make America, no.
O, a to jest dobre, to jest dobre.
Uczyń swoje życie wielkim.
Wielkim. Na nowo, na nowo.
Uczyń swoje życie wielkim na nowo, bo ty jesteś już wielki.
Podoba mi się, podoba mi się, to prawda. My po prostu ograniczamy się, robimy się tacy malutcy, nie? I fajnie, że tutaj piszecie w komentarzach, że dzisiaj już potrafię się czymś zachwycić, zobaczyć piękno w drugiej osobie i tak dalej, ale ta, te, tę piłkę to trzeba trzymać i uczyć się codziennie nowych rzeczy, nie? Codziennie nowych rzeczy. To nie tak, że dzisiaj się zachwyciłam yy, zwierzątkiem, sytuacją, osobą. Fajnie, że się zachwyciłaś. I jutro wstajesz i znowu się uczysz. Kolejnego dnia wstajesz, znowu się uczysz. Kolejnego dnia wstajesz, znowu się uczysz.
Ktoś tu pisze, samochód się psuje, mówisz wspaniale.
No.
Wpadasz w poślizg, mówisz wspaniale. Doceniasz każde doświadczenie i widzisz w nim piękno, widzisz w nim swoją kreację, widzisz w nim swoje działanie.
Tak. To dlatego my na przykład też bardzo często na szkolenia jeździmy. No my raz, przynajmniej raz w miesiącu jesteśmy na jakimś szkoleniu, bo znowu to też usłyszałam, w ogóle jestem zachwycona ty, ty, tymi spotkaniami ostatnimi właśnie na tej konferencji, bo każde zdanie, które tam usłyszałam, to jest to, co, to, co my też powtarzamy po, po dwudziestu latach podróży na wschód. Ci ludzie też zresztą jeździli na wschód, żeby odkryć te rzeczy dla siebie, tak w ogóle. Tylko mają dużo więcej lat niż my <laughs> już, nie? To już są, to już są osoby takie, że tak powiem, jak to się mówi, tacy mędrcy powiedzmy, nie? Życiowi w latach. I to, co też każdy powtarza, jak cudowne jest życie, że ja codziennie mogę i codziennie muszę się uczyć nowych rzeczy. Że to nie jest tak, że ja się dzisiaj raz nauczę, tylko że ja codziennie ym, potrzebuję się uczyć i, i każdy mówi, i wiem, że do ostatniego dnia mojego życia tak będzie, że to nie jest na dzisiaj. Nie? Ja tak słucham i mówię, to jest miód na moje uszy. Y, y, Paweł był na jednym szkoleniu, ja byłam na drugim w tym samym czasie, bo tak wyszło.
Nasza doba ma czterdzieści osiem godzin.
I my, i my tylko dzwonimy do siebie i się zachwycamy i mówimy, kurde, i padło to zdanie, padło to zdanie. Więc to, to, co, to, co też stosujemy dla siebie w życiu, więc to jest tak, wiecie, bo to tak, to tak jeszcze bardziej jakby dodaje takiej, no nie motywacji, ale dodaje takiej większej radości, że coraz więcej osób o tym mówi, że coraz więcej osób wychodzi publicznie z tym i się tym dzieli i to w każdym obszarze, w każdej branży, w każdym wieku, tak, że, że to jest takie dzisiaj coraz bardziej powszechne. Nie?
Dajcie znać, co zabieracie dzisiaj ze sobą. Jedno zdanie, co z wami zarezonowało, co usłyszeliście, co zabieracie ze sobą, że faktycznie coś samo zabieracie, bo jak to nazwiecie, jak to zapiszecie, to będzie miało zupełnie inny wpływ na was, a przede wszystkim na waszą podświadomość.
Mm. Tak. Tak. Wiecie, a propos tych decyzji, to jeszcze tak sobie ostatnio tak, taki przyszedł, przyszła mi taka wizja, że to, co zapisujemy swoją ręką, to już wzięliśmy w swoją rękę. Już wzięliśmy w swoje dłonie. Zawsze mówiłem, weźcie odpowiedzialność w swoje ręce. Tutaj bierzecie słowa w swoje ręce i to jest początek tej odpowiedzialności. Dlatego słowo zapisane ma taką niesamowitą moc kreacji, ono zaczyna się napędzać. Więc bierzcie słowa w swoje ręce, weźcie sprawy w swoje ręce i zapiszcie to. Tutaj czy w zeszycie, ale zapiszcie. Tutaj fajnie, bo możecie podzielić się z innymi, więc, e, więc jesteście e, no, inspiracją, tak? Te live'y są inspiracją, one nie potrwają długo, te inspiracje, to musicie też wiedzieć, ale są inspiracje. Jeśli, e, jeśli podejmiecie jakąś decyzję dzisiaj o swoim rozwoju, o zmianie, o zrobieniu, zrobieniu czegoś inaczej, o, e, e, o byciu ze sobą częściej, bardziej, mocniej, tak? I zastosujecie przekonania, narzędzia i strategie, no to to zostanie z wami na całe życie.